Na pięć dróg udało się gminie pozyskać środki z Rządowego Biura do Spraw Usuwania Skutków Kataklizmu. Jakie te drogi zostaną wyremontowane w tym roku?
Dokładnie tak. Uzyskaliśmy tutaj środki blisko osiemset pięćdziesiąt tysięcy, które zostanie przeznaczone na pięć dróg w naszej gminie. Jesteśmy na jednej z nich, to jest miejscowość Gnojnik, łącznik Stara Wieś, granice chronowskie. Koszt akurat tej drogi blisko sto osiemdziesiąt tysięcy. Jest to odcinek, który yy, zakończa pewien etap inwestycji, gdyż już część drogi była zrobiona i od strony Starej Wsi, jak również część drogi była zrobiona od tak zwanych granic chronowskich i był pewien wycinek, gdzie nie było, nie było właśnie połączenia. Także ten, ten, ten etap pozwala nam już dokończyć tą drogę. Co do pozostałych, to już mamy zakończone prace związane z położeniem asfaltu w Lewniowej, w Biesiadkach. Jeszcze oczekuję tutaj na realizację miejscowość Gosprzydowa i Uszew.
Czy wszystkie szkody powodziowe z poprzednich lat udało się usunąć?
Nie, jeszcze zostało wiele pracy, wiele dróg do, do naprawy. Natomiast sukcesywnie staramy się jak największą ilość środków pozyskać. Tak jak w tym roku już pozyskaliśmy na pięć dróg. Myślę, że jeszcze na kolejne pięć dróg uda się środki pozyskać.